Przychodzę dzisiaj do Was z ekipą słodziaków. Mały Miodowy Miś, Lilka i maleńka myszka. To jest ekipa z wydawnictwa Tekturka, która już kiedyś wędrowała sobie i mieliśmy już tą książkę wydaną, ale jeśli znacie, kojarzycie Tekturkę, to dobrze wiecie, że oni wręcz przodują w wydawaniu książek, które kiedyś były dostępne, a potem wszyscy bardzo chcieli je mieć i niestety ich nie było. I dokładnie takim tytułem jest Mały Miodowy Przeuroczy Miś. Ja nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, jestem bookmarketerką, co oznacza, że z radością i z wielką pasją opowiadam Wam o książkach dla dzieci i młodzieży. Tym razem, no oczywiście książka dla najmłodszych. Ja myślę, że dwulatki, trzylatki będą przeszczęśliwe. To jest taka prosta, spokojna, przepięknie zilustrowana historyjka. Prowadzi nas, no właśnie, do lasu zimowego, pięknego. Spójrzcie, to jest mały miodowy miś, który zobaczył księżyc i postanowił, że chce powędrować, bo ten księżyc wyraźnie, no może nie zaczepia, ale daje znaki, kusi, ja bym powiedziała. Więc skoro mały miodowy miś nie mógł zasnąć, wyskoczył z łóżka, wyszedł na dwór i kogo spotkał? Króliczkę Lilę, która też zwabiona, zaciekawiona tym księżycem, nie śpi, tutaj lepi króliczkowego bałwana. I razem postanawiają, że wyruszą do tego księżyca, no żeby sprawdzić, co tam, jak tam. Wiecie, jak to jest, jak mały człowiek ma takie marzenie, żeby dotrzeć w jakieś miejsce. No a księżyc to jest taka dla wielu dzieci magiczna rzecz, chociaż my wiemy, że on absolutnie magiczny nie jest. Taka rzecz, którą chciałoby się dotknąć, chciałoby się poznać. I wspomniałam na początku, że mamy tutaj trójkę wędrujących przyjaciół, bo dokładnie tak jest. Po chwili wędrówki spotykają też myszkę Tyci. Zobaczcie, jaka ona jest tyciusieńka. Trzymają się za łapki i idą do tego księżyca. Każdy ma jakiś powód. Wszyscy chcą do niego dotrzeć, więc tuptają, tuptają, tuptają i jest tutaj bardzo ładnie i jest tutaj śniegowo i jest no tak klimatycznie, ale wiadomo, jak to jest też w nocy w lesie. W pewnym momencie zaczyna bardzo mocno wiać wiatr, robi się śnieżyca, jest zimno i już nie jest tak wesoło i ta przygoda okazuje się nie taka fajna. Mało tego, zobaczcie, nie ma księżyca. Więc cała ta ich wędrówka trochę traci sens. Wędrowali, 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 A tu nagle tego księżyca nie ma, więc oprócz tego, że są zmęczeni, że jest im zimno i że są zmartwieni, to no, zrobiło się tak dosyć nieciekawie. Ale przecież to jest książeczka dla najmłodszych, najmłodszych maluchów, więc zobaczcie, kto się tutaj pojawia na górce. To jest mama małego misia, która wszystkich, ale to wszystkich przyjaciół zabiera do domu, do ciepłego domu. Już jest bezpiecznie, już jest spokojnie i już jest też księżycowo, bo mimo tego, że nie udało się dotrzeć do księżyca, bo schował się za chmurami, jak wyjaśniła mama, to jednak nasi przyjaciele mają tutaj księżycową kolację, więc mama misiowa, jak to mamy w takich sytuacjach, stanęła na wysokości zadania i miś po przygodzie, po wielu wrażeniach już spokojnie może położyć się spać i zasnąć.